Witam. Dawno nie nagrywałem krótkiego filmiku na temat, co się sprzedało ostatnio, więc dzisiaj nadrabiam tą stratę. Z 2 albo 3 tygodnie takiego filmu nie było, więc lecimy. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o czym ten kanał jest, ten kanał jest o handlu głównie na internecie, o handlu w sklepie stacjonarnym, który też posiadam, i o teoriach spiskowych. Za dużo ja wiem, jak na jeden kanał. Powinno być wszystko osobno, ale co mi tam, to nie jest kanał, który ma za pieniądze. To jest kanał, który poniekąd wypełnia moją potrzebę gadania do ludzi. Prawda? Dobra, medale PRL-u. Wystawiłem je wczoraj, dzisiaj już są do wysyłki gotowe. Jest niedziela, więc akurat jeszcze są niegotowe do wysyłki. Dwa takie, jeden srebrny, jeden złoty, w sensie złotego koloru. Wczoraj wystawione, przyjąłem ofertę 27 za dwie sztuki, do jednej osoby lecą. Buty Stan Smith. To są buty Adidasa, które aktualnie są jeszcze dość tanie, ale są kolekcjonerskie już. Zawsze co je mam, tylko lekko je przeczyszczę, wystawiam, wysyłam. Kosztowały mnie prawie nic, bo były w worku od ludzi, którzy przynoszą do sklepu. Może kiedyś zrobię taki film właśnie, co jest w workach dokładnie, co ludzie przynoszą do sklepu, żebyście mogli na bieżąco wiedzieć, jak to wygląda. Clarks Ariston. To są dobre buty, dwie dychy przyjąłem ofertę z 25, kosztowały mi piątkę. Te mnie kosztowały 8, to są Wranglery, takie o, no, kowbojki typowe. Kosztowały mnie chyba 8 albo 7 funtów. Osoba jedna dała mi ofertę 3 dychy, przyjąłem, bo stwierdziłem, że ruch potrzebuje. Poza tym miałem dużo zwrotów, o których zaraz wam powiem, które musiałem, a to były niemałe zwroty, które po prostu musiałem wypełnić pieniędzmi, żeby nie dawać z własnej kieszeni. Znaczy to i tak z mojej kieszeni idzie, ale wiecie, o co chodzi. Kolejne Clarksy, też Aristany. Bardzo ładne buciki, przyjąłem ofertę 35 na nie. One chyba stały za 40. Kosztowały mnie siódemkę albo piątkę. To jest ciekawostka. Kiedyś, parę lat temu, handlowałem bardzo dużo na Allegro w Polsce. Nie handlowałem w ogóle na eBayu, tylko na Allegro. I chodziłem do Primarka i kupowałem, co mieli na wyprzedaży. W zasadzie skupowałem, wchodziłem, kupowałem po 200 par okularów, po 50 par, po 50 torebek i takich rzeczy. I do Polski wszystko szło i tam handlował ktoś tym, albo mój brat, albo mój szwagier, albo moja mama. W sensie robili wysyłki, a zarządzałem tym stąd. Troszeczkę głupi pomysł, ale miałem inne źródła dochodu, więc sobie mogłem na coś takiego pozwolić, żeby siedzieć tutaj i dyrygować tym. Ale to są pozostałości jeszcze tego biznesu. Mam ich chyba jeszcze z 5 albo 10 par. Wyprzedaję je za śmieszne pieniądze, bo wysyłka godzin kosztowała 3 funty. Na tym jest strata, chociaż ja zapłaciłem za tą torebkę 50 pensów.
Wszystkie firmy, które pochodzą stąd, żebyście zobaczyli, Savile Row. Nie firma, która nazywa się Savile Row, ale firmy, które są z ulicy Savile Row, mają w zasadzie z reguły bardzo, bardzo, bardzo dobre produkty. Na przykład takich długich rękawiczek nie mogłem znaleźć na internecie z prostej przyczyny, że takie rzeczy ludzie nie sprzedają na internecie. Jest ich bardzo mało. Firma jest znana, bywają koszule na internecie, ale dobrych takich naprawdę rzeczy jak rękawiczki to ciężko znaleźć. Wiem, trochę przesadzam, ale rzeczywiście to jest rewelacyjne firmy pochodzą z tej ulicy. Wszystkie firmy, które osiągnęły coś w dziedzinie mody w Anglii, chcą mieć tam swój sklep. W najlepszym. Chociaż wiem, że w tym momencie chyba nawet H&M ma tam swój sklep, ale tylko dlatego, że mogli to zrobić. Kiedyś by do tego nie dopuszczono. O, tutaj nic nie ma. A tutaj, aha. W czasach, kiedy nienawidzimy Chińczyków, oczywiście żartuję, nie rozumiem, dlaczego ktoś kupuje torebkę o nazwie Zhongpin Piu. Taka ciekawostka. Ktoś zapłacił pełną cenę, kosztowała mnie nic, bo była w jakiejś paczce od klienta. Ja to wystawiłem za 250 funtów. Leżało, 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 zero ofert. Ktoś dał mi ofertę 125, a tak jak mówię, potrzebuję zalać dziurę pieniężną innymi pieniędzmi, więc przyjąłem ofertę 125. To mnie nie kosztowało więcej jak 4-5 dych od wielkiego elektronika, jeżeli wiecie, o czym mówię. Już ostatnio przestał przynosić rzeczy, chyba się wyprztykał z wszystkiego, co chciał się pozbyć. No ale to jest dobry zysk, co najmniej z 60-70 funtów. Ktoś to kupił chyba nawet do Japonii. Timberlandy, ja je kupiłem nowe chyba za dwie dychy, albo za 25. Wystawiłem za 75, ktoś dał ofertę 6 dych, zaakceptowałem. To jest taki stary, jak to się nazywa po polskiemu? Stary metr stolarski. Metr stolarski? No stara miarka stolarska. Ktoś mi dał pełną ofertę, 29, ale powiedział, że chce mieć następnego dnia. No musiałem wysłać. Kosztowało mnie to chyba z 6 funtów wysyłka, ale czego się nie robi dla klienta. North Face. North Face stary. Wygląda na nowy, ale to jest dość stary North Face, to jest lata 90., może początek 2000. Vintage. Pamiętajcie, że ta firma North Face to jest bardzo dobra firma. Ogólnie w sensie mają dobrą renomę, dobrą markę, dość dobre produkty i są podrabiani. Bardzo dużo podrób jest. Trzeba uważać. Adidas. Dużo butów jak zwykle, nie? Ja buty lubię, więc handluję. Tylko je przeczyściłem lekko. Bardzo ciekawy design. One nowe kosztują stówę. Były wystawione za 4 dychy, przyjąłem ofertę 3 dychy. Wszyscy zadowoleni, kosztowały mnie chyba 7 albo 8 funtów.
Pierwszy zwrot chyba z dzisiaj, który pokażę. Bluza Ralph Lauren, opisana jest jako XL przez Ralpha Laurena, poszła do klienta. I oczywiście klient podniósł wrzawę, że chyba jestem jakiś walnięty w czoło, że to jest XL. No a jak się siedzi przed telewizorem i żre hamburgery, to tak to wygląda, że XL Ralpha Laurena jest dla ciebie za mały. Berghaus. Nie lubię Niemców, jakbyście nie wiedzieli. Nie lubię niemieckich firm, bo siłą naszych dziadków i pradziadków budowali swoją potęgę, ale produkty mają dobre. Niestety. Berghaus, ja noszę akurat Berghausa, kurtkę jedną. Lubię, jest funkcjonalna, dobra, wytrzymała. Tą też chciałem zatrzymać, ale wyglądam w nim jak kartofel w kurtce, więc stwierdziłem, że jednak pójdzie do ludzi. Ale akurat tydzień czy 2 tygodnie później ktoś mi przyniósł kurtkę Katmandu, i w której wyglądam jak pół kartofla, więc stwierdziłem, że tamtą sobie zostawię, a tą sprzedam. Poszła w zasadzie od razu, wystawiłem ofertę chyba za 57, przyjąłem 45 oferty od klienta. Myszka Microsoft, nawet używana, robi 17 funtów. To było coś z palety którejś. Sowiet, firma taka średnia, ale sprzedają się nawet. Miałem parę produktów Sowieta, w miarę szybko sprzedają się i rzadko się trafiają wbrew pozorom. Oni chyba mają dobrą reklamę w młodzieżowej prasie, tudzież na młodzieżowych stronach internetowych, bo rzadko coś Sowieta widzę. Kurtki militarne, jak są dobrze wycenione, to jest dobra cena. Przyjąłem ofertę chyba z 27. Mam też rzeczy, które są wycenione po paręset funtów, ale na przykład kombinezon gumowy sprzedałem za 250 funtów, nawet bez negocjacji, bo można. Trzeba dobrze wycenić militarne rzeczy i wtedy daje radę. To jest ciekawostka. Ja tu zestaw 6 sztuk sprzedaję za 6 funtów 47 pensów. Za taki zestawik. Dlaczego to pokazuję? Ja kupiłem to, to mnie kosztowało mniej niż 20 pensów za sztukę w Chinach, ale oczywiście trzeba było ściągnąć, trzeba musiało to przyjechać, trzeba było zapłacić cło, troszeczkę zamieszania. Ale w Polsce pojedyncze takie sprzedają za kilkadziesiąt złotych. Jak się pojedzie na przykład na jakiś targ od szczeleńców takich jak ja na przykład, że wiesz, co wierzą w kryształy, oglądają jasnowidzów, to takie rzeczy tam pojawiają się i kosztują straszne pieniądze. Technologia produkcji tego jest jednakowa. To jest nadrukowana mieszanka mineralno jakaś tam na zwykły przylepny kawałek papieru. To jest ciężko zrobić w domu. Pewnie są takie sposoby, że można, ale robią to głównie Chińczycy, technologia jest japońska i można to kupić u mnie 6 sztuk za 6 funtów, a nie sztukę za 6 funtów, więc pomyślcie o tym, jak chcecie zabezpieczyć się odrobinkę bardziej przed falami elektromagnetycznymi. Ja się znam na falach elektromagnetycznych, jestem z zawodu fizjoterapeutą, pisałem pracę nawet dyplomową z tego.
I wiem, że telefony nam robią duże kuku w głowę, więc pomyślcie o tym. Zapraszam na swój sklep. Fashion4nation na eBayu. Buty Nike'a, mały rozmiar, nie kupujcie małych rozmiarów, leżą strasznie dużo. Trójka UK. Ktoś mi zapłacił pełną cenę, ale leżał chyba z rok czasu albo i dłużej. To jest jeden z pierwszych takich zwrotów dość solidnych, które poczułem, że oj, muszę oddać 77 funtów. Ktoś kupił, stwierdził, o, myślałem, że ten frajer nie wiedział, że to jest srebro i sprzedał mi srebro za cenę silver plated. Ja wiedziałem, że to jest silver plated, jest opisane jako silver plated, ale ktoś myślał, że te punce, które tu są widoczne w tym rogu, czekajcie, pokażę wam i nie pokażę, że to jest srebro i myślał, że mnie sfrajeruje. Przepraszam za słownictwo. Ale wygiął mi jeden ten i odesłał jako uszkodzony. No po prostu krew zalewa, ale ja zrobiłem z tego claima w Hermesie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę się pospieszyć, bo jest dużo minut już. Kolejny zwrot, który mnie zabolał strasznie. 560 funtów musiałem zwrócić. Nie 400, 560, bo wystawiłem inny model niż tu jest. Wystawiłem X3 Neo, a tutaj jest Pro pokazane. 5G, nienawidzę 5G jak psów, ale telefon do sklepu musiałem sprzedać. Czyli to jest straszna, straszna bolączka. To nie było zwrotu, bardzo ładny seiko, taki troszeczkę powiedziałbym dla czarnych, nie? Ja wiem, taka rasistowska uwaga, ale złoto z czarnym nie nosi się dobrze według mnie u ludzi z Europy. Kolejny zegareczek nie wrócił. Dibakari, dobra firma, one kosztują ponad 1000 funtów, limitowane wersje, tylko z pudełkiem, bez żadnych papierów. Wiecie, ile mnie kosztował? Jeżeli nie, cofnijcie się do filmików przed paru tygodni. To jest kolejna rzecz, która wróciła i mnie wkurzyło to trochę, bo ja odrzuciłem ofertę 45 funtów od klienta, przyjąłem 27 i klient kupił, wyprał, wysłał mi opinię, po czym stwierdził, że jednak musi odesłać. No, wkurzyło mnie to trochę, bo nie lubię, jak mi ktoś pierze moje rzeczy. Helly Hansen. To była rzecz, która przyszła do sklepu. Dzwonił, zapisałem do kolesia na Facebooku. Powiedziałem, proszę, proszę mi tę kurtkę przywieźć, jeżeli możesz. Koleś przyjechał, przywiózł jeszcze inne rzeczy, tylko zaznaczyłem, proszę mi jej nie prać. Przywiózł wypraną. Ja mówię, dlaczego ją wyprałeś? No, żeby było ładne. Napisałem wyraźnie, nie prać. Ludzie nie słuchają. Bo wyprali po swojemu i plamy zostały. To jest kolejny zwrot, który mnie zaboli, jeszcze go nie zrobiłem, nie zwróciłem. Oczywiście ktoś mi tutaj twierdzi, że ten zegarek się nie ładuje. No, ciekawe, że się nie ładuje, jak go testowałem, no ale jeżeli ktoś nie chce płacić za zwrotną przesyłkę, to po prostu pisze mi jakąś bzdurę pod tytułem właśnie, że nie działa, coś jest źle, no i wtedy generalnie ja muszę zapłacić za przesyłkę.
Buty Ecco, przyjąłem ofertę 35 chyba z 47. No już sezon powoli się może kończyć, więc stwierdziłem, że dobra, przyjmę. Te leżały, leżały chyba z rok czasu, bo to taki dziwny numer, dziwny ogólnie model buta. Ktoś kupił, do Rosji już raz je prawie wysłałem, ale na szczęście tego nie zrobiłem. I 4 dychy przyjąłem ofertę. Duże buty i ciężkie jak cholera. Timberlandy, to wiadomo, wszystkie buty Timberlanda są całkiem, całkiem niezłe. W sprzedaży przyjąłem ofertę z 37, o ile się nie mylę, na 3 dychy. I najlepsza sprzedaż dnia, patch. Kupujcie patche, jak są w dużych zestawach, na przykład taki woreczek za 5 funtów kupiłem. One nie robią, ja mówiłem wam, nie sprzedawajcie nic poniżej 5 funtów, ale to z wysyłką robi 5 funtów. I wtedy mam gdzieś tak z funt 50 zysku na takim jednym patchu albo więcej nawet, bo kosztuje mnie wtedy w zestawie 20-30 pensów. Dobra, tym miłym akcentem film już za długi. Łapka w górę, łapka w dół i dajcie opinię, co myślicie o tym, co dzisiaj wystawiłem. Cześć!